Wpłynąłem na suchego przestwór oceanu. Wóz nurza się w zieloność, jak łódka brodzi. Wśród fali łąk szumiących, wśród kwiatów powodzi. Omijam koralowe ostrowy burzanu. Wpłynąłem na suchego przestwór oceanu. Wóz nurza się w zieloność i jak łódka brodzi. Wśród fali łąk szumiących, wśród kwiatów powodzi. Wpłynąłem na suchego przestwór oceanu. Wóz nurza się w zieloność i jak łódka brodzi. Jakby ktoś olbrzymowi golił brodę z drutu. Żeż ja pierdolę. Wpłynąłem na suchego przestwór oceanu. Jestem skrajnie zmęczony, a przecież jest rano. Całkiem rozmontowany.
Ja tu ginę, mamo.